Kochani, zapraszam Was serdecznie na rekolekcje, niesamowite rekolekcje Oddanie trzydzieści trzy. Rekolekcje, które przygotowują nas do całkowitego oddania się Chrystusowi przez ręce Matki Bożej. Takie rekolekcje z młodzieżą przechodziliśmy, przygotowując się do kolejnego spotkania lednickiego, ale jest nam ciągle mało. Ciągle chcemy bardziej oddawać się Chrystusowi, ciągle chcemy bardziej oddawać się Matce Bożej i chcemy dzielić się tym wielkim doświadczeniem Bożej miłości ze wszystkimi. Dlatego od ósmego września, w dzień urodzin Matki Bożej, ruszają ogólnopolskie rekolekcje Oddanie trzydzieści trzy. Zapraszamy na nie wszystkich, nie tylko młodzież. Wszystkich od piątego do dziewięćdziesiątego piątego roku życia albo nawet do sto piątego roku życia. Wszystkich, którzy chcą jeszcze bardziej zanurzyć się w Bożej miłości, jeszcze bardziej doświadczyć opieki Matki Bożej. Przez jej ręce e, oddajemy się jeszcze bardziej, całkowicie Jezusowi Chrystusowi. Jest to wielka przygoda, wielka przygoda, którą przeszedł każdy z nas i poczuł w własnym życiu, jak to oddanie Matce Bożej odnawia nasze życie i odnawia również nasze powołanie. Każdy z nas ma jakieś powołanie, którym obdarzył go Pan Jezus. Ja na przykład jestem kapłanem i zakonnikiem, dominikaninem, duszpasterzem wspólnoty Lednica dwa tysiące i widzę, jak oddanie Matce Bożej odnawia moje kapłaństwo, jak Matka Boża pokazuje mi, jak jeszcze bardziej, mocniej i głębiej kochać Jezusa Chrystusa. Sam doświadczyłem, jak budzi się we mnie po oddanie, oddaniu się Matce Bożej miłość do Eucharystii. Matka Boża prowadzi nas do Chrystusa Eucharystycznego, który przemienia nasze serca. Kochani, zapraszam Was serdecznie. ósmego września znajdziecie informacje w internecie. Oddanie trzydzieści trzy. Wielkie rekolekcje, które mają nas przygotować do wielkich rzeczy. W siedemdziesiątym chyba piątym roku, kiedy Karol Wojtyła prowadził rekolekcje dla kurii rzymskiej na zaproszenie Pawła szóstego, zakończył te rekolekcje katechezą o Matce Bożej. I mówi, że na te ostateczne czasy, na czasy trzeciego tysiąclecia, Kościół otrzymał znak Jezusa Chrystusa, znak, któremu się będą sprzeciwiać, ale również otrzymał inny znak, znak niewiasty obleczonej w słońce. I wokół niej zbierze się nowy lud, lud eschatologiczny, lud, który oczekuje przyjścia Chrystusa w chwale. Zbierzmy się wokół Najświętszej Maryi Panny, oddajmy się jej niepokalanemu sercu, a jeszcze bardziej doświadczymy w naszym życiu miłości Jezusa Chrystusa i jeszcze bardziej wypełnimy nasze powołanie do końca.